Dzień dobry, Jakub Pierzankowski, zapraszam na przegląd wiadomości wideo. Dziś w programie. Ruszył proces Cezarego Sz. W Łowiczu obowiązuje strefa płatnego parkowania. Napad na Łowicki Bank. sześć lat uniwersytetu Trzeciego Wieku. Balon stratosferyczny wystartował z Łowicza. Pomalowali skatepark. Pewna wygrana Księżaka. Grad bramek Pelikana Łowicz. Ruszył proces Cezarego Sz. We wtorek pierwszego września rozpoczął się proces Cezarego Sz., który w styczniu bieżącego roku zabił swoją byłą żonę, zadając jej trzydzieści cztery ciosy nożem. Do zabójstwa doszło na ulicy Podrzecznej w Łowiczu. Cezary Sz. przyznaje się do winy. Grozi mu dwadzieścia pięć lat pozbawienia wolności albo dożywocie. Na rozprawie w charakterze świadków zeznawali matka, brat oraz syn oskarżonego. Tło zabójstwa ma charakter obyczajowy i jest wielowątkowy. Adwokat Cezarego Sz. będzie dążył do przekwalifikowania zarzucanego mu czynu z zabójstwa ze szczególnym okrucieństwem na zabójstwo w afekcie.
Klient podjął decyzję o przyznaniu się do popełnienia zarzuconego mu czynu. Po rozmowie z nim ustaliliśmy, że obrona będzie szła w stronę wykazania tak zwanego kwalifikacji jego czynu jako zabójstwa z afektu, przewidującego niższą, niższą karę niż kwalifikacja z artykułu sto czterdzieści osiem paragraf drugiego.
Mhm. A zgodnie z prawem co, co grozi yy, oskarżonemu?
W, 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 w kwalifikacja z tym czynem, który został mu zarzucony, wiąże się możliwość wymierzenia mu dwóch kar do dwudziestu pięciu lat oraz kary dożywotniego pozbawienia wolno-, dożywotniego pozbawienia wolności.
Mhm.
Natomiast przepis artykułu sto czterdzieści osiem paragraf cztery zakłada możliwość wymierzenia kary od jednego miesiąca, od jednego roku do dziesięciu lat pozbawienia wolności, czyli kary zdecydowanie łagodniejszej.
Od wtorku pierwszego października w Łowiczu obowiązuje strefa płatnego parkowania. Strefa obejmuje Stary Rynek i Nowy Rynek oraz ulicę Zduńską. Strefę obsługuje i monitoruje spółka City Park Group, z którą została podpisana umowa. Na ocenę korzyści uruchomienia płatnego parkowania przyjdzie jeszcze czas. Jednakże już dziś można zaobserwować znacznie mniej samochodów pozostawionych w centrum miasta. Policja poszukuje sprawcy napadu, do którego doszło w czwartek trzeciego października po godzinie szesnastej na Łowicki Oddział Banku Spółdzielczego w Skierniewicach. O godzinie szesnastej dwadzieścia firma ochraniająca placówkę przy ulicy pierwszego Maja poinformowała policję, że do banku wszedł mężczyzna, który grożąc nożem zażądał wydania pieniędzy. Na miejsce zdarzenia niezwłocznie przybyła firma ochraniająca oraz policja. Sprawę prowadzi prokuratura rejonowa w Łowiczu.
W czwartek trzeciego października Łowicki Uniwersytet Trzeciego Wieku zainaugurował szósty rok akademicki. Uniwersytet funkcjonuje w Łowickim Ośrodku Kultury, kierowany jest przez Bożenę Wójt. W swoich szeregach skupia seniorów z Łowicza i Głowna. Studentom proponuje aktywne spędzania wolnego czasu, uczęszczając między innymi na ćwiczenia na basenie, aerobik, naukę języka angielskiego, wykłady naukowe z różnych dziedzin, dziedzin czy Nordic Walking. Uroczystości inaugurujące kolejny rok funkcjonowania odbyły się w sali barokowej Łowickiego Muzeum. Oprawę muzyczną zagwarantował zespół wokalno-instrumentalny Ombrat. W ramach trzeciej ogólnopolskiej konferencji uczestników i sympatyków programu edukacyjnego ARIS z Łowicza na wysokość trzydziestu kilometrów wypuszczono napompowany helem balon. Zebrani na łąkach przy pływalni miejskiej byli świadkami wypuszczenia balonu, który w chmury zabrał ze sobą między innymi dwie kamery oraz eksperymenty dzieci uczestniczących w programie Copernicus Projekt Minisat. Konferencja gościła w Zaciszu, tam też monitorowany na mapie był cały czas lot balonu. Zakładano, że wyląduje on osiemdziesiąt kilometrów dalej w okolicach Tomaszowa Mazowieckiego. Podczas startu balonu obecni byli uczniowie uczestni- uczestniczący w projekcie, naukowcy, nauczyciele oraz władze miasta.
Dzień dobry, proszę powiedzieć, na jaką wysokość ten balon się wzniesie?
Każdy lot jest inny, ale przewidujemy, że dzisiaj osiągniemy wysokość w okolicach trzydziestu trzech tysięcy metrów.
Mhm. I jaka jest misja tego, tego lotu?
Misją dzisiejszego startu, jest to dwudziesty szósty start organizowany przez naszą fundację, jest wynieść w przestrzeń okołoziemską eksperymenty dzieci. Są tam również dzieci ze szkoły w Łowiczu, które przygotowały bardzo fajne eksperymenty i mam nadzieję, że ich efekty zaskoczą i nauczycieli, i samych młodych naukowców.
A na czym te eksperymenty polegają?
Jeden z eksperymentów polega na wysłaniu próbki drożdży i później porównanie z próbką referencyjną, która pozostała na Ziemi, i jestem przekonany, że będzie jakaś zauważalna różnica, gdyż wpływ tak nietypowych warunków jak minus sześćdziesiąt stopni Celsjusza, jak prawie brak ciśnienia atmosferycznego i promieniowanie kosmiczne powoduje, że na pewno wpływ na wszystko, co wysyłamy tak wysoko, musi mieć.
Mhm. A proszę powiedzieć, gdzie potem te kapsułki spadną?
One spadną, opadną swobodnie na spadochronie. My będziemy śledzić cały ten lot online na mapie i nasza ekipa już jest w miejscu, gdzie przewidujemy, że te kapsułki opadną. One zostaną bezpiecznie podjęte i wrócą jeszcze dzisiaj do Łowicza.
System się nazywa A P R S, po, po angielsku Automatic Packet Reporting System. Jest to system takiego, mówiąc krótko po polsku, raportowania położenia w czasie rzeczywistym. Co to jest A P R S? A P R S jest krótkofalowym systemem pozwalającym na aktualne przekazywanie pozycji stacji ruchomych za pomocą krótkich raportów pakietowych skierowanych do wszystkich pozostałych stacji. W naszym przypadku takie urządzenie, które zaraz pokażę mniej więcej jak wygląda, zainstalowane jest w balonie, to była jedna z tych kapsułek, która tam sobie w trawie leżała. Pozwala właśnie na wysyłanie tego, tego położenia przy użyciu radia i krótkich takich informacji pakietowych. Nie wiem, w momencie, bo może uda mi się tu coś odebrać. To takie dźwięki dość, dość może nie... O, o, takie dźwięki to są mniej więcej.
W miniony weekend trwała akcja Łowickiego Ośrodka Kultury Skatepark jak malowany. Wystarczyły trzy dni, aby szary i zaniedbany skatepark mieszczący się na łowickich Błoniach zmienił się w miejsce kolorowe i przyjazne wielu miłośnikom jazdy na kółkach. Wszystko za sprawą inicjatora akcji Bogusława Bończaka, koordynatora Krystiana Cipińskiego i Dawida Chronowskiego. Ten ostatni to graficiarz z Łodzi, który swoimi pracami ozdobił już łowicki przystanek na ulicy Świętojańskiej oraz dziedziniec Łowickiego Ośrodka Kultury. Obecnie łowicki skatepark nie odstrasza, a zachęca do zabawy. Księżak Łowicz w pierwszym meczu sezonu zdeklasował beniaminka drugiej ligi Sokół Ostrów Mazowiecka. Wynik meczu osiemdziesiąt do czterdziestu ośmiu. Koszykarze Księżaka Łowicz od początku meczu kontrolowali sytuację na parkiecie. Szybko wypracowali sobie wielopunktową przewagę nad przeciwnikiem i nie pozwolili się dogonić. Mecz dla kibiców nie był szczególnym widowiskiem. Praktycznie pozbawiony był emocji. Mimo to łowicka drużyna stale była wspierana dopingiem sporej grupy kibiców. Najskuteczniejszym zawodnikiem Księżaka był Kacper Kromer, który łącznie rzucił siedemnaście punktów.
Na pewno jesteśmy zadowoleni z tego, że wygraliśmy to spotkanie. Gorzej wyglądała na pewno nasza gra. Poza pierwszą kwartą myślę, że no nasza gra nie była za ładną koszykówką. Zdecydowanie z takim zespołem, jakim dzisiaj graliśmy, powinniśmy odnieść zdecydowanie większe zwycięstwo, pozwolić na, na zdecydowanie mniej punktów do zdobycia. No ale, ale pierwsze śliwki robaczywki, jak to się mówi, i mam nadzieję, że następny mecz pokaże, że no, gramy zdecydowanie inną koszykówkę niż dzisiaj.
A według, według kapitana drużyny najsłabszy, najmocniejszy punkt Księżaka Łowicz w tym meczu?
No, nas, najsłabszy na pewno brak konsekwencji, no, dużo, dużo błędów w obronie i dużo błędów w ataku. Najsilniejszy, no to tylko i wyłącznie mogę podpiąć to pod to zwycięstwo, bo, bo silnych punktów dzisiaj nie mieliśmy tak na dobrą sprawę. Zespół Sokoła był no, beniaminkiem i nie ujmując chłopakom, starali się jak najmocniej, ale, ale my przy naprawdę bardzo słabej grze wygraliśmy trzydzieści dwa punkty, więc, więc mówię, no, cieszymy się z tego zwycięstwa na pewno, ale, ale musimy dużo, dużo poprawić do tego, żeby walczyć z tymi najlepszymi w drugiej lidze.
Pelikan Łowicz pokonał Garbarnię Kraków pięć zero. To czwarty mecz Pelikana bez porażki. Pierwsza odsłona meczu nie zapowiadała gradu bramek. Spotkanie było wyrównane, a okazji do strzelenia gola obydwa zespoły miały niewiele. Drugie czterdzieści pięć minut wyglądało zupełnie inaczej. W pięćdziesiątej siódmej minucie gola zdobył Piotr Koman i Pelikan wyszedł na prowadzenie. Później dwukrotnie na listę strzelców wpisał się Mariusz Solecki. Mecz praktycznie był już rozstrzygnięty i łowiczanie nabrali luzu. W osiemdziesiątej czwartej minucie padła czwarta bramka dla Pelikana, a jej zdobywcą został Konrad Kowalczyk. W doliczonym czasie gry wynik ustalił rezerwowy Damian Kosiorek. Dziękuję za uwagę. Jakub Pierzankowski.